To tu masz, czekaj. To tu, Rysiu, to tu i znów. I teraz znów się nagrywa.
Przepraszam, teraz zacząłem nowy odcinek, bo mi się pomyliły ten. A wbiję sobie na drugi.
Wbijam sobie tu na bita.
Cholera, nie mogę wbijać.
Mówili, że Czuks to skończony hipokryta, ale nie, nie, nie poddaję się.
Dobra. Co ty robisz? Dobra, stary ciul.
Śpiewam. O Czuksie, to najlepszy youtuber.
Tu, du, tu, du, du, du.
Ciuks, ciuks. Idę się przejechać.
No to idź. Teraz tego już nie laguje niż w tamtym odcinku. Miałem zrobić cięcie, ale się zagapiłem i zrobiłem koniec, więc... A teraz mi lepiej idzie niż wtedy. Frankel Film poszedł jeździć sobie. Na jakimś gówienku małym. Te gry są właśnie nieprzerąbane. Mogłem dzisiaj nagrywać w domu, bo by mi tego nie lagowało. A dobra. Chyba wbiłem tam. Tak, bo mi się nie... O! Widzieliście, jaki to był fort? Już nie widziałem tego, wtedy byle jak i jakoś trafiłem. What? Jeszcze dzisiaj będę nagrywał chyba z moim innym kolegą, jak się umówimy. Du, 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 du. Strzelamy. Du, du. Nie ma co, byle jak strzelamy. Widzieliście to? Widzieliście? Tak normalnie strzelałem z metra, czy lub więcej i tak trafiłem niespecjalnie. What? Ale kurde. A to był fort. What the fuck? Dzisiaj jest weekend, więc będę gdzieś tak w weekendy nagrywał. Jeszcze jutro sobie nagram, może... Nie wiem jeszcze czy nagram, ale na pewno nagram. Kurde. Teraz mam mniejsze lagi, fajnie. Dudut. A teraz mi tego... A nie, już nie mam lagów, fajnie. Nie zauważyłem. <laughs> Lol. Uff.
W niedzielę, czyli jutro, idę do Funkolfilna, więc będziemy nagrywali FIFA, albo Battlefronta, albo Minecrafta, kuźwa kulka, wszystko po prostu. Nie wiem, czy wiecie, co to jest za gra kulka, ale się dowiecie może w niedzielę to. Tu, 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 tu. Cholera, no. Dzwon bije. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale raczej nie. No nie wiem. Ja chyba dzisiaj nie będę znowu nagrywał, zobaczę, bo muszę jeszcze obejrzeć te dwa odcinki, a to miało się wgrać w jeden, więc tego chyba wyślę też, ale trudno. No tu jest. Tak, tu jest, dobra. Cholera, nie, lagi, lagi, nie laguj, nie laguj, błagam, nie. Uuu. Jeszcze mam inne te kulki, to teraz sobie właśnie nie wrzucę. No.
Przeniosłam ją rzecz.
Okej, spoko. Pan Film nam przeniósł rzeczy. A, to dobry człowiek. Właśnie ja wam mówiłem, że może u Maxa, jak pójdę jutro, to będziemy nagrywali na Xboxie coś. Nie wiem, co będziemy nagrywali, a coś chyba będziemy. Teraz się go nawet mogę zapytać, co będziemy nagrywali u ciebie.
Nie wiem, możemy wszystko, co mamy.
Oprócz Minecrafta, bo Minecraft jest trochę taki nudny na konsoli. Chyba żebyśmy na Texture Packu zagrali, to by im było lepiej. Bo Texture Pack jest ten fajny. Ej, pamiętasz, co my u ciebie graliśmy? To tam mieliśmy ten taki tunel podziemny do zamku, pamiętasz?
Aha.
O właśnie, my mieliśmy dwa zamki na różnych światach i kto go zburzył? Te zamki?
No ja.
A no, bo były trochę słabe. Chyba żebyśmy zagrali na Texture Packu, to byśmy taki zamek zbudowali, taki duży, że byście kuźwa się chyba zesrali. To snajper, cholera. Nie.
Telewizorem, przyszłości Manelem i kozak wstawać co noc.
Nawet będziemy kulkę nagrywali. Tylko 5000 łapek w górę dla Maxa.
Kurwa.
6 osób cię ogląda.
Ale teraz Max już tak za dużo nie nagrywa. A ja no, tam czasami jeden odcinek na kilka miesięcy, bo ma inne plany.
W ogóle nie nagrywam. Kilkanaście miesięcy jeszcze.
No, kilkanaście.
Bugatti?
To ja
Kściu! Znalazłem Bugatti!
bym mógł może dzisiaj na konsoli nagrać odcinek z GTA. Cholera, nie mam piłeczek.
Ej, no kurde, a dlaczego ja nie mogę do ciebie przyjść, Rysiu?
Nie wiem, mama mi nie mówi. Właśnie.
Co mówiła, że... Dlaczego?
Chyba że byśmy wcześniej przyszli. Tak jest! Będziemy nagrywali z Maxem GTA u mnie.
Czekaj, chodź, zapytaj się jeszcze.
Teraz robimy krótkie cięcie. Więc widzimy się za kilka minut. Robimy cięcie.